Chciałabym dzisiaj zaproponować tunikę z możliwością przedłużenia jej również na sukienkę. Będzie ona z takim opadającym dekoltem, tak zwaną wodą, mankieciki i taki komin, który może być jako pas w tunice, może być również jako spódniczka, może, może też być wersja na przykład długa do kostek, tylko wtedy robi się to z pojedynczego materiału, a komin bądź też ściągacz w bluzce robi się z podwójnie złożonego, co, do czego jeszcze wrócę. Do tej wersji, którą chcę dzisiaj pokazać, potrzebujemy metr sześćdziesiąt materiału. Może to być rodzaj dzianiny jerseyowej na przykład, albo jakiejś innej, ale no zdecydowanie dzianina. Ewentualnie możemy też skorzystać z szyfonu, ale wtedy możemy mieć problem z tym ściągaczem na biodrach. Mam tutaj dzianinę taką brokatową.
Powiedzmy jeszcze, że my będziemy to szyli na lewej stronie materiału, tak?
Tak, będziemy to szyły na lewej stronie materiału, no ponieważ ta opcja akurat mi się bardziej podoba, ale no prawa strona jest bardziej błyszcząca, w zasadzie o, wygląda tak.
Żeby się nie myliło potem. Tak, właśnie, żeby nie myliło się na filmie, naszą prawą stroną będzie ta matowa.
Naszą prawą stroną tak, będzie strona matowa. Chciałabym też y, podpowiedzieć, ponieważ jest to wykrój, z którego y, korzystam y, zarówno w pracy, jak i dla celów o, osobistych y, wielokrotnie, to zrobiłam go sobie z bardzo takiej taniej, można powiedzieć, byle jakiej jakości wręcz podszewki, yy, dlatego że yy, nie muszę go prasować za każdym razem, gdy go używam. Łatwiejszy jest też i trwal-, w przechowywaniu i jest przede wszystkim trwalszy. Dodałam też już sobie tutaj yy, wcześniej z wykroju z papieru, dodałam sobie zapasy na szwy. Tutaj wszystkie zapasy na szwy to, to jest yy, jeden centymetr, więc można to zrobić już właśnie na podszewce, wtedy też nic się nam nie przesuwa. No i mówię, jest to wykrój, który możemy wykorzystać wielokrotnie, bo możemy zrobić z niego sukienkę, możemy zlikwidować na przykład tutaj y, część rękawów i wtedy na przykład możemy zrobić tunikę z reglanem taką z krótszym rękawem. Ja pokażę wersję z mankiecikami z rękawem długim.
I równie dobrze możemy doszyć do dołu tej tuniki na przykład szyfon i będziemy miały na przykład długą sukienkę. Także ten wykrój daje bardzo dużo możliwości. To teraz wyrysuję i tak jak wcześniej wspomniałam, ponieważ jak raz tu dodałam już sobie ten centymetr, ale Wy dysponujecie wykrojem, który, na którym nie, doda, nie ma tego centymetra dodanego, więc proszę to uwzględnić. Ale polecałabym wykonać sobie swój wykrój, na przykład spodni podstawowy z tej podszewki, bądź też na przykład spódniczki. Tu mamy, to jest mankiecik. Ja pokażę może, o co chodzi. W ten sposób, ponieważ jest to dzianina, to wszystkie y, części, które wykrajamy, no też one nie mogą być zbyt duże, bo dzianina w, na przykład w tym ściągaczu, bądź też jeśli chodzi o ten mankiet, ona powinna być y, bardziej naprężona, więc nie zostawiamy jakichś nadmiarów, bo prawdopodobnie później i tak musiam, musimy je ścinać. Tu pokażę, ponieważ mankiet mm, będzie podwójny i radziłabym zrobić coś takiego, że w tym miejscu, w tym będzie on jak gdyby złożony. Wtedy tu przy nadgarstku będziemy miały czystą powierzchnię, taką bez szwa. Przewracamy.
Uważam, że dzianinę w ogóle szyje się bardzo fajnie. Można ukryć wszelkie niedoskonałości, dlatego nie należy się jej bać. Często się spotykam z tym, że panie, które zaczynają dopiero szyć, boją się dzianiny, ale uważam, że jest to jeden z lepszych materiałów do nauki szycia. Przystępujemy do krojenia. Tu mamy takie dwa miejsca, gdzie możemy sobie zrobić nacięcie. Później powiem po co. Teraz pokażę, jak zrobić y, ściągacz. Ściągacz jest y, na podobnej zasadzie jak mankiet, czyli jest podwójnie złożony. I ten kawałeczek, który wyrysowałam, dzielimy, zaznaczając sobie tylko delikatnie, później nacinając na pół.
W ten sposób będzie wyglądał ściągacz. Musimy też zwrócić uwagę na to, jak bardzo naciąga się materiał, ponieważ ja tu widzę, że ten materiał bar-, ma bardzo duży naciąg, więc możliwe, że będę musiała ściąć bardziej te boki, ale to później zobaczymy, nawet możemy sprawdzić to na przymiarce. Chciałam jeszcze dodać, że naszą tunikę możemy ozdobić kamyczkami bądź też innymi, innymi pasmanteryjnymi cud-, cudeńkami, które dostępne są na rynku. Mamy tu taką propozycję. Mogą to być takie kryształki bądź jakieś inne elemenciki. Mamy też tutaj czarne elementy. Dostaniemy to w każdej pasmanterii. Takie kamyczki do ponaszywania praktycznie dzisiaj dnia to raczej wszędzie dostaniemy. I to już kwestia gustu, do wyboru. Można też zrobić coś innego, zależnie od tego, co kto lubi. Mogą to być jakieś kwiatuszki, mogą to być jakieś koraliki, a może to równie dobrze nic nie być, bo nie ma tam takiego, y, takiej potrzeby, że musi coś być. Możemy ozdobić, ale niekoniecznie. Teraz przystępujemy do szycia.